Urodziłam się w małym miasteczku, założonym jeszcze przez Kazimierza Wielkiego, <laughs> patrona naszej biblioteki. Po, pobudowano tam zamek na wzgórzu, była fosa, były rozległe ogrody i tak dalej. No ale miasteczko było położone z dala od dróg przelotowych, ważnych tras. No tak sobie jak u Pana Boga za piecem ludzie tam żyli, nic się szczególnego nie działo, miasteczko się nie rozwijało, bo nie miało szans, kisiło się we własnym sosie, że tak powiem, a ludzie tworzyli tam taką społeczność trochę ospałą, ale bardzo pracowitą na roli, w rzemiośle i tak dalej. Zamek pamiętam dobrze i on do dzisiejszego dnia istnieje, ponieważ ten zamek przerobiono na kościół ewangelicki, ponieważ w tej miejscowości sporo Niemców mieszkało. To jeszcze było przed wojną, prawda? I y, zachowała się baszta, która ten kościół z tą basztą y, po prostu istniał już po wojnie, ale ponieważ nie było Niemców już w miasteczku, po prostu był bezużyteczny, więc władze miejskie uczyniły z tego dom kultury, kino, spotkania, jakieś tam zabawy i tak dalej. I do dziś kawiarnia i do dziś taką funkcję pełni. Ale takim znakiem rozpoznawczym właśnie była ta wieża, bo jeszcze jako dzieci biegaliśmy tam po schodach do góry i po tych flankach biegaliśmy w koło, goniliśmy się, a nasi rodzice umierali ze strachu, bo jak zobaczyli, przybiegali tam i wołali, żebyśmy zeszli i klaps był pewny. Miasteczko nazywa się Przedecz. Jego lokalizacja różnie się kształtuje. Raz leży do, należy do Poznańskiego, raz do Bydgoskie, Bydgoskiego, raz to Kujawy, raz to Centralna Polska, więc tak na pograniczu właśnie dwóch wielkich województw. No ono się przez te czasy do dziś rozwinęło. Trochę zyskało, trochę podniosło swój standard, kulturę i tak dalej. No ale to wszystko idzie, uważam, za wolno.